Witam Państwa w kurniku Mariana. Idziemy zobaczyć, co słychać u kurek. Kurki rano już zostały wypuszczone. Przepraszam. W kurniku było jedno jajeczko. Teraz widzę, że druga kurka siedzi, trzecia chyba też przyszła, jest znieść jajeczko. Reszta kurek jest na zewnątrz. Tutaj jest kogucik. Tak. I tak, co wam Państwu dzisiaj chciałem pokazać? Dzisiaj wam chciałem pokazać ukryte gniazdo. Kurka zawsze, jak przychodzę, była poza ogrodzeniem. I dzisiaj się dopatrzyłem, że kurka zrobiła sobie gniazdo tutaj. W takich gałązkach. No i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć jajeczek. I nie wiem, czy wszystkie są całe. Nie, wszystkie są całe, tak. No i proszę bardzo. Tutaj kurka sobie znosi jajka. Też tak myślałem, gdy, gdy codziennie ona wychodziła z tego kurnika tutaj na zewnątrz i ona sobie po prostu tam znosiła jajeczka. No ale dzisiaj znalazłem te gniazdo, więc jest dobrze. Kureczki sobie znoszą. No to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia.